Cześć, witajcie, ja nazywam się Sebastian Kusak, jestem specjalistą w content marketingu w mediach społecznościowych i dzisiaj opowiem Wam moją historię performance marketingu, jakim się obecnie zajmuję. Z racji tego, że od wielu lat mam sklep internetowy, to znam się również na systemie reklamowym Facebook Ads, obecnie Meta Ads i do tej pory robiłem to tylko dla mojego sklepu internetowego. Mam w tym spore doświadczenie, mam spore doświadczenie w analizie wyników, reklam, tego, co się dzieje na moim sklepie internetowym, więc pod kątem e-commerce'owym. Od zawsze były dwa powody. Jeżeli chodzi o przekazywanie tego działu do agencji zewnętrznych, podejmowałem tę próbę trzykrotnie i trzykrotnie ona nie wypaliła. Najlepszą agencję, jaką znalazłem, która się tym zajmowała, osiągała wyniki tych kampanii na tym samym poziomie co ja. Był to długi okres, więc na przestrzeni siedmiu lat zrobiłem to trzy razy, więc można powiedzieć, co dwa lata próbowałem to komuś oddać, bo sobie myślałem, może to ktoś zrobi lepiej, może jest coś, czego nie wiem, może się na czymś nie znam. No i de facto zawsze sam się tym zajmowałem, ponieważ wynik był albo gorszy, a w najlepszym przypadku był taki sam. Znam się również na content marketingu, w związku z tym, że mój sklep od zawsze aktywnie działał w wszystkich mediach społecznościowych, dlatego też postanowiłem reklamować swoje usługi i pozyskiwać klientów właśnie przez ten sam kanał sprzedaży, czyli Facebook. I robię to już trzy tygodnie, więc chciałbym się z Tobą pochwalić, jakie są moje wyniki i jakie mam doświadczenia w związku z tym. I robię to stosunkowo niewielkim budżetem, bo obecnie wydaję dziesięć złotych dziennie, więc w perspektywie miesiąca będę wydawał trzysta złotych na ten kanał. Kto się zna trochę na reklamach w mediach społecznościowych, trochę na reklamach na Facebooku, wie, że to jest bardzo mało i tak naprawdę system reklamowy Facebooka potrzebuje bardzo dużo danych do tego, żeby się dostosowywać i poprawiać wyniki kampanii. W moim przypadku może to trwać dosyć długo na obecnych ustawieniach, aczkolwiek mam już swoje pierwsze wyniki, z którymi się chcę wam, z wami podzielić. I wierzę, że dzięki temu filmowi zobaczysz, czy warto zaczynać w taki prosty sposób pozyskiwać kontakty, jak ja to robię. Jak dokładnie obecnie wygląda ten mój sposób pozyskiwania klientów? Już Ci mówię, ustawiłem prostą kampanię reklamową z jednym filmem, który Ci udostępnię teraz. Prowadzisz firmę i w dwa tysiące dwudziestym piątym roku chcesz zacząć pozyskiwać nowych klientów na Facebooku i Instagramie, ale nie wiesz, od czego zacząć? Musisz wiedzieć, że są trzy skuteczne sposoby, żeby pozyskiwać kontakty do nowych klientów zainteresowanych Twoimi usługami. Choćby taka reklama, jak właśnie widzisz. Dlatego jeżeli chcesz dowiedzieć się, jak to zrobić, kliknij poniżej i zostaw swój kontakt, a ja zadzwonię do Ciebie, umówimy się na niezobowiązującą rozmowę, a jeżeli Ci się nie spodoba, to nie będę Cię dalej męczył i zadzwonię tylko raz. To nic nie kosztuje, a możliwości są ogromne. Dlatego wypełnij krótki formularz i umów się ze mną na rozmowę. Ten film ma za zadanie pozyskiwać klientów, którzy będą się zapisywać, będą zostawiać mi swój kontakt, czyli adres e-mail, numer telefonu, imię i nazwisko. W momencie, kiedy te osoby zapiszą mi się na ten formularz, ja do nich po prostu dzwonię, sprzedaję telefonicznie. Więc de facto ja pozyskuję tylko taki kontakt do tej osoby, która potencjalnie będzie zainteresowana marketingiem w mediach społecznościowych. Następnie muszę wszystko obdzwonić. I teraz po tych trzech tygodniach powiem Ci dokładnie, jakie mam wyniki. Pierwszą kampanię ustawiłem drugiego stycznia. Przez pierwsze kilka dni był wykorzystywany większy budżet niż ten, który mówię obecnie, ponieważ ustawiłem po prostu wyższy budżet na początek. Więc w perspektywie osiemnastu dni, wydając dwieście dziewięćdziesiąt trzy złote, pozyskałem dwadzieścia dwa kontakty. Ważna informacja, z tych dwudziestu dwóch kontaktów, ile finalnie osób zostanie moimi klientami. Na chwilę obecną z dwudziestu dwóch kontaktów będą to dwie osoby, więc finalnie konwersję mam prawie na poziomie dziesięć procent. Do wyników w e-commerce to jest bardzo dobrze, ale do pozyskiwaniu klientów B dwa B nie jest to taki świetny wynik. Ale teraz powiem Ci, jakie są moje spostrzeżenia rozmawiając z tymi ludźmi. Pierwszy błąd, jaki popełniłem w tych kampaniach, to nie ustawiłem wieku maksymalnego, czyli powiedzmy trzydzieści procent osób, które się do mnie zgłaszają, są osoby po pięćdziesiątce. Nie zapisałem dokładnie tych statystyk, ale bo takie osoby sobie najlepiej zapamiętałem, ponieważ miałem kilka ciekawych rozmów. Z mojej perspektywy i z perspektywy marketingu w mediach społecznościowych nie jest to grupa w żaden sposób docelowa z jednego prostego powodu. Są to często małe biznesy, a takie osoby powyżej pięćdziesiątki wypełniły ten formularz, ale mimo wszystko do końca nie wiedzą, o co chodzi, jak to wygląda, nie wiedzą, z czym to się wiąże i co będzie do tego niezbędne. Umówmy się, osoby po pięćdziesiątce bardzo często już będą mia-, miały straszny problem z ogarnieniem telefonu. Muszę przyznać, miałem kilka takich specyficznych kwiatków. Nawet pani, która chce sprzedać dwa domy, jakąś nieruchomość przemysłową, do mnie się zgłosiła, ponieważ dała dwa razy agencjom nieruchomości do sprzedaży te budynki, natomiast agencje sobie z tym nie dały rady. Wypełniła ten formularz i powiedziała, że ona chce sama sprzedać tradycyjnymi kanałami, czyli tak jak to się sprzedaje produkty, czyli na Facebooku będzie chciała spróbować to sprzedać. I finalnie powiedziałem, że okej i żeby mi wysłała więcej szczegółów, ale się nie odezwała. Inny pan, który twierdza, twierdził, że sprzedaje okna na Niemcy, że jest bardzo bogaty, ma Mercedesa za milion złotych i dom chyba za dwa, czy on go wybudował za dwa, finalnie ten dom dzisiaj jest warty cztery. Z dziesięć razy albo piętnaście razy mi to powtórzył. Obecnie zarabia czterdzieści czy pięćdziesiąt tysięcy miesięcznie i że jest bogaty i on to sprzedaje na Niemcy, tam oni to kupują jak szaleni, tylko trzeba do nich dotrzeć. Ale konik był w tym taki, że ja miałem mu pozyskać klientów, a jak on zarobi, to mi zapłaci. No finalnie nie mogłem się na to zgodzić, ponieważ mogę się bawić w takie współpracę, ale z osobami, które znam, którym ufam. Z obcymi na pewno nie wejdę w takie współpracę, nawet jakby to było na umowie czy w akcie notarialnym, jak pan mi chciał to obiecać. Natomiast finalnie się nie skontaktowałem z tą osobą. I duża część osób z tych, powiedzmy, leadów, jest to dosyć szeroka grupa, bo po prostu się sfokusowałem tylko na przedsiębiorców, drobnych przedsiębiorców, więc jest to dosyć szeroka grupa. Powiedziałem, że chcę spróbować bardzo szeroko i po prostu chcę poznać jedną z bardzo ważnych rzeczy w tej, w tym procesie jest poznanie przedsiębiorców, jacy są w Polsce, poznanie ich problemów. Zależy mi de facto też na tych rozmowach, nie tylko pod, same, pod samym kątem sprzedaży, ale pod samym kątem poznania osób i ludzi, którzy prowadzą biznes w Polsce, bo to będzie dla mnie bardzo fajny feedback i bardzo duże doświadczenie, dzięki któremu będę mógł sprecyzować swoje usługi, dostosować swoje usługi do rynku. I co najważniejsze, ja, jeżeli ja żyję w swojej jakiejś bańce, każda osoba, która się w czymś specjalizuje, żyje w swojej bańce, nie jest w stanie ogarnąć, że ktoś, kto się na tym nie zna, nie wie niektórych rzeczy, które dla mnie są oczywiste. I tak każdy ma, nie wiem, lekarz, dekarz, piekarz, będąc kilka lat w swojej branży, poruszając się w swojej bańce, a te osoby nie są sobie w stanie wyobrazić, że niektórzy, niektóre osoby nie wiedzą prostych rzeczy. Dlatego ja osobiście, budując na przykład marki osobiste dla klientów, wierzę w swoją usługę, choćby z tego powodu, że te osoby żyją w swojej bańce i nie wiedzą, że ktoś czegoś nie wie, bo dla nich to jest oczywiste. I ja jako osoba, która ich w tym wspiera, muszę wyciągać te rzeczy, dla które dla nich są oczywiste i my musimy je pokazywać w mediach społecznościowych, ponieważ z perspektywy osoby, która się na tym nie zna, jest to ważne. Buduje to postrzeganie tej osoby właśnie jako specjalisty, buduje to też zasięg i po prostu zaangażowanie wokół takiej osoby z racji tego, że wyjaśnia proste rzeczy. Jeżeli mamy stu specjalistów, czy dajmy nawet tysiąc specjalistów w Polsce z konkretnej dziedziny, to zazwyczaj oni wszyscy nie zdają sobie sprawy, że normalni ludzie czegoś nie wiedzą. Więc wystarczy być tym jednym, który będzie o tym mówił w prosty sposób i już mamy dużą przewagę konkurencyjną. Bo jeżeli ktoś robi makijaże, załóżmy, czy nawet paznokcie, nie, to jest zbyt szerokie, ale załóżmy, że jakaś dziewczyna robi makijaże, to żeby wyprzedzić swoją konkurencję, wystarczy tylko w części kontentu pokazać swoje tajniki czegoś, jak robi, czego się nauczyła i coś, co zwykłej kobiecie poprawi codzienny make-up w prosty sposób, bądź szybkość tego make-upu, robienie go, już jest prawdziwym game changerem dla takiej osoby, która jest zainteresowana. Więc w związku z tym pojawia się pytanie, czy dobrze ustawiłem tą kampanię, skoro mam takich wariatów w osobach, które się zgłaszają. Powiedzmy dziesięć procent to będzie, że ktoś wypełnił, ponieważ nie zrozumiał, nie wiedział, o co chodzi. Część będzie zainteresowana, ale po prostu nie ma pieniędzy. To będzie też część, takie osoby mi się zdarzają, tylko część z tych osób będzie moimi klientami, ale to jest bardzo szeroko ustawiona kampania na zimny ruch, czyli kampania jest ustawiona tylko po zainteresowaniach, w związku z tym, że chciałem to zrobić szybko i zacząć szeroko. Dopiero w następnych krokach będę w jakikolwiek inny sposób zawężał tę grupę. Moim celem też było poznanie tych przedsiębiorców, dlatego poszedłem tak szeroko. I żeby to zrobić uczciwie, ponieważ ja to zrobiłem trochę z braku czasu i dosłownie tą kampanię ustawiłem godzinę, a film też przygotowywałem krócej niż godzinę. Montaż trwał też godzinę, więc powiedzmy w trzy godziny zrobiłem wszystko, więc to bardzo szybko, ale chciałem to zrobić natychmiast, ponieważ postanowiłem sobie, że zrobię to natychmiast i chciałem zrobić to natychmiast. Ale do rzeczy, jak zrobić to uczciwie? Żeby zrobić to uczciwie, taką kampanię trzeba byłoby przygotować trzyetapowo, czyli przejść od przedstawienia siebie jako specjalisty, następne zainteresowanie takich osób i dopiero na, ko- na końcu naszego lejka sprzedażowego sprzedaży. Więc tak jak wspomniałem we wcześniejszym filmie, żeby zrobić to dobrze, najpierw musiałbym zacząć od tego, żeby dać się poznać właśnie też filmami reklamowymi i osobom, które obejrzały te filmy, pokazać się bardziej z roli specjalisty, ocieplić swój wizerunek. Dopiero na trzecim bądź nawet czwartym etapie sprzedawać. Pewno na wcześniejszym etapie dobrą praktyką byłoby podzielenie się wiedzą za darmo, czyli na przykład e-book za darmo, kurs za darmo, tutorial za darmo i dopiero w następnym etapie przeprowadzenie sprzedaży. Rozpoczęcie samej sprzedaży od niewielkiego produktu, który będzie niedrogi, a da jakąś wartość osobie zainteresowanej. Więc na pewno na kolejnych etapach to zrobię i wprowadzę. Natomiast chciałem się podzielić z efektami tej kampanii prostej, którą ja zrobiłem i trzeba przyznać, że idąc na przykład do agencji czy do osoby, która miałaby się tym zajmować, stworzenie takiej kampanii jak ja zrobiłem nie jest skomplikowane. Bardzo często w firmach, jeżeli są handlowcy, to nie lubią takich baz kontaktów, jaką ja sobie sam stworzyłem, ponieważ jest to bardzo szeroka grupa osób, które może są zainteresowane, ale niekoniecznie. Mimo wszystko, tak jak Ci powiedziałem, dla mnie to jest bardzo ważny feedback. Chciałem poznać tych przedsiębiorców, bo obracając się w swojej bańce przedsiębiorców, którzy są świadomi i nawet jak rozmawiam z nimi o marketingu, to oni mają dużo podstaw i dużo na ten temat, powiedzmy, wiedzą w stosunku do osób, które nie mają tej wiedzy. Więc dla mnie to jest bardzo ciekawe doświadczenie. Nie kosztuje tak wiele i tak już z tego mam dwóch klientów na około miesięcznie trzy tysiące netto, więc nie jest źle. Natomiast wiem, że muszę stworzyć narzędzie, które będzie systematycznie pozyskiwać mi nowych klientów, ponieważ część będzie odchodzić, same polecenia mogą nie wystarczać, dlatego chcąc się rozwijać, chcąc mieć rozpoznawalność, wiem, że muszę w ten kanał mimo wszystko więcej inwestować. Nawet niekoniecznie pieniędzy, ale na pewno swojego czasu. Mam nadzieję, że przekazałem Ci jakieś informacje, a jeżeli nie, to napisz mi koniecznie w komentarzu, że zrobiłem coś do bani, że czegoś nie rozumiesz. To też będzie dla mnie świetny feedback. Bardzo dziękuję Wam za dzisiaj i na pewno do następnego tygodnia.